Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z serii Puk Puk Otwieram. Zakładka pakiety. Otworzymy sobie osiem pakietów kart z najnowszego dodatku. Zobaczmy, co będzie. O, legenda. Po takim czasie. Mm, i epic. No proszę. Czy to zaskoczenie? Trochę tak.
Rzadka karta.
Sprawdźmy tego epika najpierw.
Epicka karta.
Okej, broń. No to teraz czas na legendę. Uwaga.
Legendarna karta.
Szczurzy król dla łowcy. Ulubiony bohater, super. Ale to nie był znowu quest. Póki co dostaję same takie, że tak powiem, normalne legendy, nie questowe. Jeden tylko był questik. Może się trafi kolejny, ale tym razem quest. O, epic, nice. Znowu otworzyłem nie taką kolejnością.
Rzadka karta.
Sprawdźmy tego epika.
Epicka karta.
Okidoki. Lecimy dalej z otwieraniem pakietów. To co? Czas dobroci epików i legend chyba się skończył, nie?
Rzadka karta.
Pewnie już dawno. No i widzicie, jak to jest.
Rzadka karta.
Jak z reguły moje zdanie tutaj co do H S A i nie tylko się sprawdza. Dobra. I tutaj ta karta to takie coś.
Rzadka karta.
Powtórka. Spoko loko. Będzie za to pył. Epic. Piknie.
Rzadka karta. Rzadka karta.
No i otwórzmy. Co to za epic?
Epicka karta.
Takie coś. No dobra, dla łowcy. Luz. Jeszcze dwa pakiety.
Ja chcieć legendę tym razem. No fajnie, że epiki lecą, no i złote, ale zwykłe. Chyba tylko jedną dostałem złotą legendę, z tego co pamiętam. O, komplet. Ostatni pakiet na pocieszenie, a w nim będzie, uwaga, lipa.
Rzadka karta.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!